Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Kliment pogr kreska ony w kreska a bobie. Straci przyjaciół beka. Jan Kliment i jego kreska ona Lenka obbakuj przedwczesną śmierć czeskiej tancerki Weroniki Kvitovej, z któr znali się z turniejów mistrzowskich. Kliment znany z show Taniec z Gwiazdami nie ujawni przyczyny śmierci swojej przyjaciółki. Weronika Kvitova była utalentowan tancerk. Jej partnerem na parkiecie i w kreska życiu był Peter Timmer. To w banie on poinformował po odejściu ukochanej. Wiadomo o śmierci Kvitowej poruszy Jana Klimenta i jego kreska on. Oboje znali Weronikę od wielu lat, tancerka bawi się między innymi na ich ślubie w czerwcu 2016 roku. Moja kreska ona napisała to bardzo badnie. Nic więcej nie mógł powiedzieć. Czasami zastanawiam się, jak niesprawiedliwe jest to kreska życie. Zabiera nam ludzi, którzy na to nie zasługują. Werunko, zawsze będziesz w naszych sercach, a ja zawsze będę pamiętać z uśmiechem na twarzy napisał gwiazdor Tańca z gwiazdami.